Z wielką przyjemnością zapraszam Państwa na kolejną od lat już organizowaną konferencję pod nazwą LUMEN. Konferencję poświęconą profesjonalnym aspektom i elementom zarządzania szkołami wyższymi z uwzględnieniem perspektywy krajowej i międzynarodowej. Powiadamiam Państwa, że tym razem konferencja, wracamy tu do korzeni, odbędzie się w trybie obecności fizycznej. Zapraszamy wszystkich do rejestracji i przyjazdu do hotelu Narwil w, w Serocku, gdzie będziemy w ciągu dwóch dni obradować. Data naszej konferencji to dwudziestego i dwudziestego pierwszego listopada, poniedziałek i wtorek, jak zazwyczaj organizujemy tę konferencję. W pierwszym dniu konferencji, jak zwykle, zajmujemy się zagadnieniami poświęconymi systemowym uwarunkowaniom funkcjonowania uczelni i to nie tylko krajowych, o czym za chwilę, oraz w drugim dniu warstwie narzędziowej, instrumentalnej, głównie z myślą o wykorzystaniu i w pewnym sensie także wypromowaniu funkcjonalności nowych narzędzi informatycznych, tak istotnych w procesie nasilających się tendencji cyfryzacji procesów, nie omijając procesu zarządzania w szkołach wyższych. Powróćmy zatem do programu. Będą mogli Państwo oczekiwać debaty panelowej otwierającej naszą konferencję, którą będę miał przyjemność poprowadzić osobiście. Panel będzie poświęcony ocenie po okresie pięciu lat funkcjonowania regulacji nowej ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce z dwa tysiące osiemnastego roku, której to oceny dokonają paneliści z grona przewodniczących Komisji Stałych Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich, a więc rektorów, którzy, no, można powiedzieć, aktywnie osobiście brali udział we wdrażaniu regulacji ustawy. Chciałbym Państwu powiedzieć, że na sprawy rozwoju i systemowych uwarunkowań rozwoju szkolnictwa wyższego w Polsce popatrzymy także z perspektywy międzynarodowej. Odbędzie się potem debata, gdzie stan szkolnictwa wyższego z perspektyw i perspektyw jego rozwoju będzie oceniony przez ekspertów międzynarodowych i ten panel odbędzie się w języku angielskim. Po lunchu spotkamy się z naszymi przyjaciółmi rektorami ze Związku Rektorów Uczelni Ukrainy z, z tego kraju i wspólnie pochylimy się nad tym, jakie są perspektywy rozwojowe, nie waham się użyć tego słowa rozwojowe, W obliczu uwarunkowań wynikających z agresji Rosji na Ukrainę. Oczywiście mamy nadzieję na to, że te, te, ta wojna się niebawem skończy i trzeba już widzieć konieczność działań na rzecz przywrócenia i rozwoju szkolnictwa wyższego na Ukrainę w jego pełnej funkcjonalności. Naszym partnerem stałym w ramach konferencji LUMEN jest Times Higher Education. To jest renomowana instytucja dokonująca, można powiedzieć, ewaluacji jakości działania w pełnym zakresie naszych uczelni i ranking Timesa Higher Education jest bardzo znany i renomowany. To jest ranking o charakterze międzynarodowym. W tym rankingu występują także polskie i ukraińskie uczelnie i przedstawimy zwycięzców, pozycje rankingowe w tym rankingu polskich i ukraińskich uczelni i na uroczystej gali zostaną wręczone odpowiednie wyróżnienia. Rzecz jasna, nie zabraknie też miejsca na networking, na, na komunikowanie się ze sobą osób w ramach tejże gali. To zamknie pierwszy dzień konferencji. Drugi dzień będzie poświęcony, adresowany, poświęcony rzecz jasna, jak wspomniałem o tym, narzędziom informatycznym wspierającym zarządzanie uczelniami i tutaj adresujemy, adresujemy przede wszystkim treści tych obrad do ekspertów i osób, które bezpośrednio w sposób codzienny na różnych szczeblach, także w administracji uczelnianej, zajmują się wspieraniem procesów zarządczych. Zapraszamy zatem Państwa na kolejną naszą konferencję, a zdradzę, że szybkimi krokami zbliżamy się do jubileuszowej dziesiątej konferencji, co nastąpi w przyszłym roku.